Uwielbiam Twoje imię, uwielbiam Twoje serce, uwielbiam święte rany zadane w krwawej męce. Uwielbiam Twoją drogę i z krzyża siedem słów. Sławię Twoją miłość, o Zbawco mój. Uwielbiam Twoje imię, uwielbiam Twoje serce, uwielbiam święte rany zadane w krwawej męce. Uwielbiam Twoją drogę i z krzyża siedem słów. Sławię Twoją miłość, o Zbawco mój. Uwielbiam Twoje imię, uwielbiam Twoje serce, uwielbiam święte rany zadane w krwawej męce. Uwielbiam Twoją drogę i z krzyża siedem słów. Sławię Twoją miłość, o Zbawco mój.
Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Jezus doświadczył całkowitego opuszczenia, aby być w pełni solidarnym z nami. Uczynił to dla mnie, dla Ciebie, żeby Ci powiedzieć: nie lękaj się, nie jesteś sam. Doświadczyłem w pełni Twej rozpaczy, aby być zawsze u Twego boku. Chrystusa dotyka przede wszystkim fakt ludzkiego cierpienia, cierpienia, którego doświadczamy z powodu grzechu. Córki jerozolimskie, nie płaczcie nade mną, lecz płaczcie nad sobą i nad waszymi dziećmi. Nie ma takiego bólu, który sprawiłby, że Chrystus zrezygnuje z planu zbawienia. Jego przybite ramiona są otwarte dla każdego człowieka i zapraszają nas, abyśmy zbliżyli się do Niego, mając pewność, że On nas przyjmie i obejmie w uścisku nieskończonej czułości. Liturgia Wielkiego Piątku rozpoczyna się od prostracji. Kapłan kładzie się na posadzce świątyni. Jest to pozycja, w której Jezus modlił się w Ogrodzie Oliwnym. Przygniotły go tam grzechy wszystkich ludzi, także nasze. Opanował go smutek i samotność, dlatego zwrócił się do Boga Ojca z prośbą o siłę do stawienia czoła wydarzeniom, które miały nadejść niebawem.
Prawda jedyna, słowa Jezusa z Nazaretu, że swego Syna posłał z nieba Bóg na świat, aby niewinnie cierpiąc zmarł za nasze grzechy i w pohańbieniu przyjął winy wszystkich nas. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie. Uwierz w Jezusa, przecież On za ciebie umarł. Z miłości do nas przyszedł z nieba na ten świat. Błogosławiony ten, kto wierzy, choć nie widział. Zaufaj dziś Bogu, a na wieki będziesz żył. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie. Dzięki Ci, Boże mój, za ten krzyż, który Jezus cierpiał za mnie. Jezus cierpiał za mnie.
Jezus przychodzi na ziemię, aby zadośćuczynić za zło, które wyrządziliśmy sobie i innym. Chce nam przywrócić wolność i radość. Jego miłość do człowieka nie zna granic, dlatego może twierdzić, że jego jarzmo jest słodkie, a brzemię lekkie. O ile dopuścimy Jezusa do głosu i pozwolimy Mu powiedzieć, że nas kocha i że nie ma, y, i że nie ma y, nam za złe cierpień swojej męki. Ostatnie słowo nigdy nie będzie należało do naszej grzeszności. Pamiętajmy, że Jezus upadł po to, abyśmy podnieśli się, tym razem i zawsze. Jednym z motywów grzechu jest fałszywe przekonanie, że Boża wola zagraża naszej wolności. Przekonanie to odegrało istotną rolę w upadku Adama, pierwszego człowieka. W rzeczywistości wolą Boga jest, abyśmy byli szczęśliwi, abyśmy pozwolili je, się Jemu kochać. Jesteśmy wolni jedynie, jeżeli trwamy w prawdzie, jeżeli jesteśmy zjednoczeni z Bogiem. Wtedy prawdziwie stajemy się jak Bóg.
Gdy nie przeciwstawiamy się Bogu, nie pozbywamy się Go czy nie wypieramy się Go. W modlitewnym zmaganiu na Górze Oliwnej Jezus położył kres fałszywej sprzeczności między posłuszeństwem a wolnością i otworzył drogę do wolności. Prośmy Pana, aby nas nauczył swego tak wobec woli Bożej i w ten sposób uczynił nas prawdziwie wolnymi.
Nic nie musisz mówić nic, odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie. Nic nie musisz mówić nic, odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie. Pozwól kochać się, miłość pragnie Ciebie. Pozwól kochać się, miłość pragnie Ciebie. Nic nie musisz mówić nic, odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie. Nic nie musisz mówić nic, odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie. Nic nie musisz mówić nic, odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie. Nic nie musisz mówić nic, odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie. Nic nie musisz mówić nic, odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie. Nic nie musisz mówić nic, odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie. Pozwól kochać się, miłość pragnie Ciebie. Pozwól kochać się, miłość pragnie Ciebie. Nic nie musisz mówić nic, odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie. Nic nie musisz mówić nic, odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie.
Nic nie musisz mówić nic, odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie. Nic nie musisz mówić nic, odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie. Nic nie musisz mówić nic, odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie. Nic nie musisz mówić nic, odpocznij we mnie, czuj się bezpiecznie.
Dzisiaj pragniemy podziękować Panu za Jego dobrowolną ofiarę uwalniającą nas od śmierci. Jezus Chrystus doświadcza przytłaczającego lęku, ale Jego zaufanie do Ojca nie słabnie. Jego modlitwa nie ustaje. Przychodzi do nas, a zastawszy nas śpiących, mówi po raz wtórny: Wstańcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Kilka godzin później zło grzechu całej ludzkości ukarze się w uderzeniach spadających na niewinne ciało Pana. Niewdzięczność naszych serc pogłębi jeszcze samotność Jezusa. Ani ty, ani ja nie jesteśmy w stanie wydobyć z siebie głosu. Zresztą słowa są niepotrzebne. Spójrz na Niego, przypatrz Mu się, zatrzymaj na Nim wzrok. Umiera za nas, bo nas kocha jak nikt inny.
Ile czekałem na tę chwilę, ile czekałem, byś zechciał przyjąć mnie. Ile czekałem, byś się odezwał, byś w me ramiona w końcu wtulił się. Ja wiem dobrze, co przeżywasz. Wiem też dobrze, czemu płaczesz. I znam dobrze twe cierpienie, bo nigdy nie opuściłem ciebie.
Nikt cię nie kocha tak jak ja. Nikt cię nie kocha tak jak ja. Popatrz na krzyż, oto dowód mej miłości. Nikt cię nie kocha tak jak ja. Nikt cię nie kocha tak jak ja. Nikt cię nie kocha tak jak ja. Popatrz na krzyż, to dla ciebie, bo cię kocha. Nikt cię nie kocha tak jak ja.
Ja wiem, co chcesz mi powiedzieć, chociaż czasem nic nie mówisz. Wiem też dobrze to, co czujesz, choć tym ze mną się nie dzielisz. Przy twym boku wciąż kroczyłem, w trudnych chwilach niosłem Ciebie. Wiedz, że robię to, bo jestem Twym najlepszym przyjacielem.
Nikt cię nie kocha tak jak ja. Nikt cię nie kocha tak jak ja. Popatrz na krzyż, oto dowód mej miłości. Nikt cię nie kocha tak jak ja. Nikt cię nie kocha tak jak ja. Nikt cię nie kocha tak jak ja. Popatrz na krzyż, to dla ciebie, bo cię kocham. Nikt cię nie kocha tak jak ja.
Czasami wydaje nam się, że Bóg nie reaguje na zło, że milczy. W rzeczywistości Bóg odpowiada, a Jego odpowiedzią jest krzyż Chrystusa. Słowo, które jest miłością, miłosierdziem, przebaczeniem, a także sądem. Bóg nas osądza, kochając nas. Pamiętajmy o tym. Bóg nas osądza, kochając nas. Jeśli przyjmuję Jego miłość, jestem zbawiony. Jeśli ją odrzucam, jestem potępiony. Nie przez Niego, ale przez siebie, bo Bóg nie potępia, tylko kocha i zbawia. Rany Chrystusa, przez które strumieniami płynęła Jego najdroższa krew, są ukojeniem naszych ran. Ukryci w ranach Pańskich jesteśmy bezpieczni. Zanurzeni w Jego odkupieńczej krwi, upojeni Bogiem, nie mamy się czego obawiać.
Kiedy rzeczywiście zaczniemy podziwiać i kochać Najświętsze Człowieczeństwo Jezusa, będziemy odkrywać po kolei wszystkie Jego rany. Będzie nam potrzebne schronienie w każdej z tych najświętszych ran, by się oczyścić, by z głęboką radością umocnić się odkupieńczą krwią Zbawiciela. Kryjemy się tam, by odczuć bliskość Chrystusa.
Trzymasz w ręce bicz, chcesz uderzyć nim, brak odwagi sił. Uderz, uderz tylko raz, aż upadnie Pan z bólu wielu ran. Panie mój, to za mnie kolce te, mocno ranią święte ciało Twe. Panie mój, to za mnie kolce te, mocno ranią święte ciało Twe. Spójrz, ręka Twoja drży, w Twoich oczach łzy, ale musisz bić. Tak, uderz jeszcze raz, zgładź miniony czas. Pan powiedział tak. Panie mój, to za mnie kolce te, mocno ranią święte ciało Twe. Panie mój, to za mnie kolce te, mocno ranią święte ciało Twe.
Kościół śpiewa dzisiaj Słodkie Drzewo, słodkie gwoździe, rozkoszny owoc niosło. Jest to świetlisty znak miłości, ogromu miłości Boga. Znak tego, o co nigdy nie mogliśmy prosić, czego nie mogliśmy sobie wyobrazić, ani na co nie mieliśmy nadziei. Bóg pochylił się nad nami, sięgnął w najciemniejszy kąt naszego życia, aby wyciągnąć do nas rękę i podnieść nas do siebie, przyprowadzić nas do siebie. Taka jest prawda Wielkiego Piątku. Na krzyżu Chrystus, nasz Odkupiciel, zwrócił nam należną godność. To wzmacnia nasze pragnienie, aby przybić się dobrowolnie do krzyża, aby otworzyć się na odkupienie, pozwalając, by nasze słabości obmyła krew wypływająca z przebitego boku Chrystusa. Na zakończenie tej modlitwy nasz wzrok kieruje się ku bolejącej Matce stojącej u stóp krzyża, której towarzyszy kilka niewiast i młodzieniec. Ci, którzy wytrwali na Kalwarii, wiedzą, że żadne cierpienie nie da się porównać z męką Pana. Chrystus w tamtych chwilach potrzebował matki blisko siebie, a my teraz potrzebujemy jej jeszcze bardziej.
Matce, która pod krzyżem stała, matce, która się z synem żegnała, która uczyć cię będzie pokory, cierpienie znieść ci pomoże ona, matka, która pod krzyżem stała, matka, która się z synem żegnała, ona uczyć cię będzie pokory, cierpienie znieść ci pomoże. Kiedy ruszysz w daleką wędrówkę, powierz się matce, gdy na szlaku zaskoczy cię burza, ofiaruj się jej. Matce, która pod krzyżem stała, matce, która się z synem żegnała, która uczyć cię będzie pokory, cierpienie znieść ci pomoże ona, matka, która pod krzyżem stała, matka, która się z synem żegnała, ona uczyć cię będzie pokory, cierpienie znieść ci pomoże. Jeśli zgubisz swą drogę do Boga, Powierz się Matce, gdy w twym sercu znów gości trwoga. Ofiaruj się jej. Matce, która pod krzyżem stała, Matce, która się z synem żegnała, która uczyć cię będzie pokory, cierpienie znieść ci pomoże ona, matka, która pod krzyżem stała, matka, która się z synem żegnała, ona uczyć cię będzie pokory, cierpienie znieść ci pomoże. Na ramionach jak sokół na niebie, Chrystusie, Synu Boga, spójrz proszę na ziemię, na ruchliwe ulice zabieganych ludzi, gdy noc się już kończy, a ranek się budzi. Uśmiechnij się przyjaźnie z wysokiego krzyża do ciężko pracujących, cierpiących na pryczach. Rozpięty na ramionach jak sokół na niebie, Chrystusie, Synu Boga, spójrz proszę na ziemię. Chociaż zrozpaczony, zrozum głodujących, modlących się wysłuchaj, wybacz umierającym. Stwórz cierpienia sokole na wszechświat i na ziemię, na cichych Ciemny Kościół, dziecko wzywające Ciebie, rozpięty na ramionach, jak sokół na niebie. Chrystusie, Synu Boga, spójrz proszę na ziemię.